Zróbcie żelki z Elmo! Więc najpierw potrzebujemy miseczki, potem żelków. Nie zalecamy kwaśnych, bo to wtedy się za bardzo nie uda, ale tego, obmyjemy je. Potem potrzebny nam będzie Sprite.
Akcja.
Trzeba otworzyć żelki i nalać wody do miski. Po czym trzeba wsypać żelki. A! Gotowe. Czyścimy. Elmo ma mokrą łapkę. Myjemy następny rodzaj żelków. Popi, popi, po, popi, po, popi, popi, po, popi, po, popi, popi, po, popi, po. Wii! Gdy żelki są już odpowiednio duże, trzeba nalać Sprite. Elmo to zaraz zrobi. Niestety Elmo nalał trochę za dużo. Jego pani go pokarmi. Mniam. Elmo teraz będzie zawoził te rzeczy.
Akcja. It's raining tacos.
Niestety Elmo nie może nagrać, jak wsadza żelki ze Sprite'em do zamrażarki. Dlatego, bo szuflada zamrażarki wypadła. O nie! To pozostawiamy na 2-4 godziny. Witajcie, przyjaciele. To jest update naszego filmiku z żelkami. Jak już mogliście zauważyć, jest dosyć późno, dlatego musimy być cicho, ale podgłośnijcie sobie. Tak wyglądają żelki teraz. Jutro ich spróbujemy. I to tyle na dzisiaj. Widzimy się jutro. Pa, pa! Witamy Was już następnego dnia. Nasze żelki są już gotowe. Taste test. Elmo chce czerwonego, bo jest czerwony jak Elmo. Mam już żelka i testuję. Dobre, ale trochę twarde. I to tyle na dziś. Pa, pa!